Moi drodzy, zapraszam na aktualizację stanu obecnego wykończenia. Dzisiaj, jak należy, oprowadzę Was od wejścia po kolei. No i pokażę Wam przy okazji, co już jest zrobione. Tak więc dziś Was oprowadzę po całym mieszkaniu i pokażę aktualny stan wykończenia, a na koniec przedstawię Wam projekt kuchni. Niestety właśnie jest wykręcona <laughs> żarówka tutaj w wiatrołapie. No więc właśnie, jak już wiecie, mamy wiatrołap i od wiatrołapu wchodzimy. To jest bardzo fajne rozwiązanie, że mimo, że jesteśmy w mieszkaniu, a nie w domu, to jest osobny wiatrołap, nie ma wspólnej klatki schodowej. Moim zdaniem to jest super. Jeśli chodzi o wiatrołap, no to tutaj Wam już projekt pokazałam i omówiłam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, no to odsyłam do playlisty. I zobaczcie, tu już mamy piękne płytki. Wiem, że trochę słabo to teraz widać. Jeszcze nie ma fug. One będą położone później. A teraz zobaczcie, mamy już piękne podłogi. Wiem, co zaraz powiecie. O, źle położone podłogi powinny być kładzione wzdłuż okna. Słuchajcie, to nie jest jakaś sztywna zasada. Moim zdaniem naprawdę jest bardzo ładnie. Niestety szkoda, że tak kurczę trochę kamera przekłamuje ten kolor. On jest taki naprawdę ładny, ciepły i słuchajcie, ja jestem pod takim wrażeniem, że te panele w ogóle nie dość, że po nich się chodzi, one dopiero co są świeżo położone, nic nie skrzypi, są równiutkie. Jest bardzo równo, tak twardo wręcz pod stopami, nic, nic się nie rusza. I naprawdę jest wrażenie, jakby to były prawdziwe deski. Zobaczcie, jaką one mają piękną strukturę. Naprawdę wyglądają jak naturalne drewno, no w bardzo zbliżony sposób przynajmniej. Tutaj, jak widzicie, zostały zostawione dylatacje. Szkoda, bo wiadomo, jeżeli jest taka sama podłoga, to ładniej to wygląda, jak nie ma tych łączeń, ale pan, który kładł panele, powiedział, że w przypadku ogrzewania podłogowego lepiej, żeby ta dylatacja była zostawiona. No i zobaczcie, mamy też już drzwi. Drzwi są takie, z takimi delikatnymi przeszkleniami. Nie ma jeszcze klamek, one są, co prawda tutaj. Najlepsze jest to, słuchajcie, że moja siostra wybrała identyczne klamki jak te, które ja u siebie miałam kiedyś. No i uważam, że to dobry wybór. Proste, czarne klamki.
Takie o. Myślę, że będzie bardzo ładnie. Wiecie, biały i czarny zawsze do wszystkiego pasują. Także wszystkie drzwi mają takie delikatne przeszklenia i tylko drzwi od łazienki są tutaj od dołu pełne i przeszklenie mają tylko na górze. Tu do łazienki mamy światło. No i zobaczcie, łazienka na ten moment prezentuje się tak. Wydawałoby się, że już jesteśmy bardzo blisko końca. No tu niestety wyszły chocki klocki z tym prysznicem. Ciężko mi powiedzieć, na ile to faktycznie wyszły tutaj różne przeszkody techniczne, a na ile po prostu panowie się zagapili i źle wymierzyli. Ale dobra, to jest na razie nieistotne. Tutaj jeszcze ta szyba jest nie tak, jak być powinna dokładnie i one się po prostu nie schodzą pod kątem prostym, dlatego to jeszcze będzie poprawiane, ale panowie twierdzą, że wiedzą, jak to zrobić, więc trzymajmy kciuki, żeby było ok, no bo wiecie, tutaj to nie było łatwe ogólnie w tym projekcie, bo jak widzicie, ta szyba jest tutaj do tej ścianki przymocowana, no bo wiecie, lepiej, żeby było tak, niż gdybyśmy mieli mieć szybę, która będzie szła tutaj i ona się będzie stykała, tak, i tutaj nie będziemy mieli żadnej przestrzeni, a coś tam zawsze, wiecie, jakiś milimetr zostanie, jakaś szczelina, coś wpadnie, źle by to wyglądało, więc fajnie, że dało się to w ten sposób rozwiązać, tylko wiecie, no wtedy trzeba być bardzo precyzyjnym. Tutaj mamy zrobioną już tą wnękę, mamy baterię całą. No i słuchajcie, niestety znowu zmiany. Wiem, będziecie się śmiać pewnie, no ale słuchajcie, tak to czasem bywa, a nawet dosyć często na budowach, remontach, wykończeniach. Mówiłam Wam w ostatnim odcinku z tej serii, że tutaj jednak nastąpiła zmiana i tu nie będzie płytek, tylko w całości będzie płyta meblowa. Tutaj będą oczywiście drzwi, a tutaj kibelek. Ale wyszło tak, że jednak właścicielka postanowiła już wykorzystać te płytki, skoro one i tak były kupione. Nawet pan, który robił tą zabudowę meblową, mówił, że no to trzeba byłoby wtedy dołożyć do droższego materiału, żeby to faktycznie było wodoodporne, więc już stwierdziła, że nie będzie kombinować, już zróbmy tak, jak miało być na początku. Tu po prostu będą drzwi. Szkoda tylko, kurczę, słuchajcie, to mnie trochę boli, no bo wiecie, tutaj mamy zrobioną tą ściankę. Wiadomo, no ona musiała być ze względu na prysznic i przede wszystkim na tą ściankę prysznica. No i jak widzicie, na tym pasku tutaj też mamy płytki i no niestety to nie będzie tak, że te drzwi będą jednolicie całość tutaj zakrywać, tylko będą właśnie no tak jak idzie ta linia niestety. No nie da się tego zrobić tak, żeby one nachodziły na te płytki, znaczy częściowo by się dało, no ale to wtedy też one by wystawały tutaj, no a to przecież musi się ładnie licować, więc no trudno, ale myślę, że i tak będzie spoko, bo z tej samej płyty meblowej będzie tutaj zrobiona umywalka. O, zobaczcie, mamy też już grzejniczek, to jest dodatkowy grzejnik elektryczny, bo nie wiem, czy o tym kiedykolwiek mówiłam, w całym mieszkaniu jest ogrzewanie podłogowe, ale wiecie, w łazience zawsze jednak taki dodatkowy grzejnik jest dobrze mieć, żeby sobie chociażby właśnie odwiesić jakieś ręczniki do wysuszenia.
No i tak, słuchajcie, no także tutaj jeśli chodzi o łazienkę, to czekamy, aż panowie wrócą z urlopów i skończą tutaj kwestię tego prysznica. Później tak naprawdę na dniach już się pan tutaj od tych zabudów meblowych powinien odezwać, już powinno to przyjść, więc będzie montaż i wtedy jak już to będzie zamontowane, będzie można zamontować umywalkę, będzie można zamontować W C. No i tak prezentuje się łazienka. Obok, słuchajcie, będzie sypialnia. Już Wam ją kiedyś pokazywałam, jak tu jeszcze był totalnie taki stan surowy, zamknięty. Teraz już są ściany pomalowane, wszystko jest na razie na biało, słuchajcie, ale mam taką nadzieję, że jednak właścicielka da się przekonać trochę do kolorów. No i moi drodzy, mamy też już parapety. Bardzo ładne parapety z konglomeratu. No to słuchajcie, co to oznacza? Myślę, że wszyscy wiedzą. Jak wiecie, o co mi chodzi, to napiszcie w komentarzu. Tutaj będzie stało łóżko w tę stronę, a tutaj na całej tej ścianie będzie szafa. I akurat tutaj, słuchajcie, mamy taką szerokość, że jest dwieście pięćdziesiąt cztery centymetry. Miało być chyba dwieście pięćdziesiąt osiem, ale no niestety tak to czasami bywa, że wiecie, co innego jest na projekcie, a potem deweloper oddaje, przychodzą tynki, gładzie i się okazuje, że wychodzi tego mniej. Ale za to będziemy mieli to najprawdopodobniej naprawdę jak na wymiar. Dlatego, że jak dojdą nam jeszcze listwy po bokach, no to co najmniej trzy centymetry nam uciekną, zostanie nam dwieście pięćdziesiąt jeden. A słuchajcie, szafy gotowe, bo będą to oczywiście paksy z Ikei. I znowu <laughs> nie robię tutaj żadnej reklamy, to znaczy robię, ale nikt mi za to nie płaci, no bo jeżeli po prostu coś jest godne polecenia, moim zdaniem, i sprawdzone, to ja to polecam, ale jak już wiecie z mojego odcinka o komodach z Ikea, to jest seria, którą gorąco polecam i jest seria, którą bezlitośnie odradzam. Także wiecie, ja po prostu mówię tak, jak uważam, że jest. Więc tutaj bez zbędnego kombinowania będą po prostu trzy paksy, dwie setki, jedna pięćdziesiątka. Wiadomo, no nie będzie to zabudowane pod sufit, ale nie musi. Szkoda tylko, bo ja o tyle liczyłam na to, że jednak jakaś ta odległość tutaj zostanie. No bo wiecie, już pewnie jak mnie znacie, to że ja jestem fanką takich karniszy od jednego końca do drugiego i żeby po prostu była zasłona taka, wiecie, po całości. Ale no dobra, coś wymyśli się, na pewno będzie dobrze. No i tutaj tak naprawdę przy łóżku będzie tylko z jednej strony szafka nocna. No i tak, i to tyle, jeśli chodzi o sypialnię. Obok mamy najmniejszy pokoik, tutaj będzie po prostu biuro, miejsce do pracy, będzie biurko, tu najprawdopodobniej regał, tu będzie takie małe, rozkładane spanko dla gości pojedyncze, pełniące też w ciągu dnia funkcję fotela. No i tutaj nic takiego specjalnego więcej nie będzie. No i na końcu wchodzimy do jakby tej najgłówniejszej części, Korytarzem, który też jest niemały. No i tutaj mamy, słuchajcie, tam wyjście na ogródek, część salonowa tak zwana. Tu już zobaczcie, przyszła właśnie kuchnia, przed chwilą ją odebrałam. Tutaj właśnie będzie kuchnia. Jeżeli Was dziwi, jak to panele w kuchni, no ja osobiście pewnie też bym tego u siebie nie zrobiła, aczkolwiek wiadomo, po pierwsze, wizualnie zawsze lepiej wygląda podłoga taka jednolita, a to są panele podobno o podwyższonej odporności na wilgoć i niby się nadają. No miejmy nadzieję, że rzeczywiście się sprawdzą, bo naprawdę, słuchajcie, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, jak one super wyglądają i jakie się wydają jakościowe. Obym nie musiała tego później wypluć. A tutaj tylko zobaczcie, niestety tak zostało, musiało to być tak przycięte, ale to i tak jest super w ogóle, że udało się tutaj schować tą rurę. Może pamiętacie, bo Wam pokazywałam, że tutaj właśnie szła rura, a tutaj już z kolei została zrobiona zabudowa. Tutaj będzie okap, tu będzie kratka, bo tak musi zostać. Ale i tak super, że tą rurę udało się przenieść na przedpokój. Także pokażę Wam projekt kuchni, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Tu możecie zobaczyć najpierw orientacyjnie taki mój początkowy zarys tego projektu. Oczywiście ileś rzeczy zdążyło się już w międzyczasie zmienić. Ja tu na przykład naniosłam płytki, gdzie teraz już wiadomo, że w kuchni nie będzie płytek na podłodze, a jednak będą panele. Obok lodówki nie zmieści się szafka z szufladami o szerokości czterdziestu centymetrów, będzie trzydziestocentymetrowe cargo. Nie będzie też zlewu w tym miejscu, będzie on odwrotnie ze zmywarką. No niestety wynika to z tego, że tak już były zrobione podłączenia. Można by to było oczywiście zmienić, ale byłoby z tym jednak trochę zabawy, no i przede wszystkim wiązałoby się to z dodatkowymi, wcale nie takimi małymi kosztami i właścicielka zrezygnowała. No i jednak zlew i bateria będą czarne. Widzimy tu także niższe szafki na ścianie. Tu je chyba dałam początkowo o wysokości sześćdziesięciu albo osiemdziesięciu centymetrów. Ostatecznie będą miały aż sto centymetrów wysokości. Widzę nawet, że nie wszędzie tu jeszcze położyłam płytki ścienne. One też będą jednak inne, ale to za chwilę je Wam pokażę. A teraz spójrzcie na sam układ. Tak to wygląda z góry. Kuchnia będzie oczywiście w kształcie litery L. Po lewej stronie będzie lodówka, jeszcze na sto procent nie została wybrana. Następnie trzydziestocentymetrowe wysuwane cargo, obok szafka z szufladami o szerokości sześćdziesięciu centymetrów. Na górze będą dwie niższe szuflady, pod nimi średnia i na dole wysoka. Obok zmywarka, następnie szafka pod zlewem, obie po sześćdziesiąt centymetrów szerokości i szafka narożna. Normalnie do tej szafki najczęściej stosuje się karuzelę z dwoma koszami. Tutaj jednak będzie po prostu wstawiona półka. Na drugiej ścianie natomiast obok tejże szafki narożnej będzie piekarnik oraz płyta i pod nimi jeszcze jedna dodatkowa szuflada, a obok znowu szafka o szerokości sześćdziesięciu centymetrów z czterema średnimi szufladami. Na ścianie natomiast, jak już wspomniałam, trzy szafki o wysokości stu centymetrów i szerokości sześćdziesięciu. W prawej, najprawdopodobniej na dolnej półce, będzie stała schowana mała mikrofalówka. Następnie szafka z okapem. Muszę przyznać, że podoba mi się to, jak IKEA rozwiązała szafki do okapu. Cała rura jest schowana i wydzielone są fajne małe półeczki. No i po lewej bliźniacza szafka do tej prawej, a tak zwany fartuch, czyli płytki, które będą na ścianie nad blatem, to te jasno-zielone płytki w kształcie strzałki i będą one położone pionowo.
W międzyczasie, kiedy to montuję, nasza kuchnia się już składa. Za chwilę będziemy mogli zamawiać blat, ale pełny finałowy efekt pokażę Wam, gdy mieszkanie będzie już wykończone. Kto obejrzał do samego końca, pisze w komentarzu, gdzie kucharek sześć. Jeżeli jesteście ciekawi dalszych postępów remontu i efektu końcowego, to oczywiście śledźcie kanał. A na dziś dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku.